Początek zimnej wojny. Świat po drugiej wojnie światowej. Zacznijmy od tego, czym była zimna wojna. A był to stan otwartej wrogości pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Z S R R oraz ich sojusznikami, który trwał od zakończenia drugiej wojny światowej do końca lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, chociaż można powiedzieć, że nawet do początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Oczywiście w tym czasie nie doszło do takiego bezpośredniego zbrojnego konfliktu pomiędzy blokiem wschodnim i zachodnim, ale nie oznacza to wcale, że tych konfrontacji nie było. Chociaż można powiedzieć, że były przeprowadzane przez państwa mm, trzecie. Po zakończeniu drugiej wojny światowej pomiędzy dotychczasowymi sojusznikami zaczęły narastać napięcia wynikające z różnic ustrojowych oraz, co ważniejsze, różnic, jeśli chodzi o spojrzenie na na przykład prawa człowieka, swobody obywatelskie, które to dla rządzącego Z S R R Stalina nic nie znaczyły. Dążył on do uzyskania władzy nie tylko nad państwami i narodami, którymi obecnie władał, takiej całkowitej władzy, ale dążył też do rozprzestrzenienia się komunizmu na cały świat. Oczywiście nie w sposób pokojowy, tylko w sposób zbrojny. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku prezydent U S A Harry Truman ogłosił, że Stany Zjednoczone będą powstrzymywać rozprzestrzenianie się komunizmu i w ten sposób powstała doktryna określana jako doktryna powstrzymywania. Jednym z elementów tej doktryny było gospodarcze i militarne wspieranie Europy, w tym znany plan Marshalla ogłoszony w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, który miał pomagać finansowo, materiałowo, ale też technologicznie, żeby zniszczona Europa mogła się szybciej odbudować. Z pomocy tej skorzystały państwa Europy Zachodniej, a te należące do Europy Środkowo-Wschodniej pod naciskami musiały odmówić, pod naciskami radzieckimi. Ale cofnijmy się troszkę, ponieważ w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku stworzono Organizację Narodów Zjednoczonych, która miała poniekąd zastąpić rozwiązaną Ligę Narodów i już w sposób realny dbać o pokój na świecie, co się oczywiście nie udało. Wróćmy jednak do zimnej wojny i słów ambasadora amerykańskiego w Moskwie George'a Kennana, który podkreślał agresywną politykę Z S R R, jej upatrywanie wroga w każdym państwie demokratycznym, ponieważ Z S R R traktowało każde państwo demokratyczne jako realne zagrożenie i wroga. Podkreślał on również brak szansy na porozumienie. Bardzo ważne były również słowa Winstona Churchilla wypowiedziane piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, który to powiedział, że Europa została podzielona żelazną kurtyną i że z powodu działań Moskwy w państwach znajdujących się w strefie radzieckiej nie ma już demokracji.
że ta Europa nie jest taka, o jaką walczono, żeby ją wyswobodzić. I, co ważniejsze, nie ma warunków na trwały pokój. Churchill podkreślił, że tylko bardzo silny i zjednoczony Zachód może przetrwać i oczywiście należy dodatkowo zawrzeć z Rosją odpowiednie porozumienia, na przykład poprzez O N Z, ale tylko porozumienia wsparte siłą Zachodu mogą powstrzymać Z S R R przed atakiem. Nie skończyłem mówić o planie Marshalla, ponieważ on nie miał być skierowany przeciwko... Nie skończyłem mówić o planie Marshalla, ponieważ nie podkreśliłem, że nie miał być on skierowany przeciwko jakiemukolwiek państwu czy też doktrynie. On miał pomóc w walce z biedą, głodem, chaosem, czymś, co po drugiej wojnie światowej było w Europie bardzo często spotykane. On, plan Marshalla, miał ożywić gospodarkę i przez to umożliwić istnienie wolnych, demokratycznych instytucji. Największą pomoc otrzymały Francja, Wielka Brytania i Niemcy. Nam niestety tej pomocy nie pozwolono przyjąć, musieliśmy odmówić na polecenie Stalina. Kolejnym krokiem były Niemcy, podzielone na cztery części. Początkowo w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku Stalin nakazał blokadę zachodnich sektorów Berlina Zachodniego, ale po jedenastu miesiącach zniósł ją, gdy okazało się, że nie jest w ten sposób osiągnąć swoich celów. Spodziewał się, że Zachód nie będzie zjednoczony. W końcu w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku trzy zachodnie strefy okupacyjne za zgodą aliantów utworzyły Republikę Federalną Niemiec ze stolicą w Bonn, a Berlin Zachodni stał się oddzielnym terytorium, ale połączonym prawnie i, i ekonomicznie z R F N. Sowieci w swojej strefie stworzyli podległe im N R D, Niemiecką Republikę Demokratyczną. Ostatecznie początek zimnego konfliktu wynikał z integracji militarnej państw zachodnich, czego efektem było utworzenie w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku NATO, Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego, paktu o charakterze obronnym, ale dla Sowietów stało się jasne, że z państwami zachodnimi, demokratycznymi łatwego zwycięstwa nie będzie. I rozpoczął się taki kilkudziesięcioletni okres rywalizacji na wielu polach, ponieważ nie była to tylko rywalizacja militarna, polityczna, ale również gospodarcza, kulturowa, społeczna. Oczywiście, tak jak wspomniałem na początku, do takiego konfliktu otwartego nigdy nie doszło, jednak tych konfliktów, można powiedzieć, zastępczych było bardzo wiele i obie strony często niestety doprowadzały do tego, że do tych walk dochodziło. Chociaż tu należy zaznaczyć, że właśnie blok wschodni był tym, który dążył do rozprzestrzenienia się tego komunizmu jak najbardziej i był tym blokiem bardziej agresywnym. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.